Witamy wszystkich na konferencji przedmeczowej przed meczem Wigier Suwałki Sandecja Nowy Sącz, który odbędzie się jutro o godzinie dziewiętnastej. Jest dzisiaj z nami trener Zbigniew Kaczmarek oraz kierownik drużyny Zbigniew Kowalewski. Także konferencję zaczniemy od podania osiemnastki meczowej.
Z osiemnastu zawodników powołanych na jutrzejszy mecz to bramkarze Hieronim Zoch i Andrzej Olszewski, obrońcy Tomasz Jarzębowski, Maciej Wichtowski, Adrian Karankiewicz, Jakub Bartkowski, Artur Bogusz i Bartosz Widejko, pomocnicy Michał Kopczyński, Maksim Srafalski, Łukasz Moneta, Marcin Tarnowski, Bartosz Biel, Daniel Michałowski, Mateusz Żebrowski oraz napastnicy Robert Hirsch, Kamil Adamek i Kamil Zapolnik. Nie możemy skorzystać z Karola Salika, który ma uraz barku, oraz Kamila Lauryna i Walskisa, który jest już po operacji kolana, oraz Macieja Wasilewskiego, który doznał kontuzji mięśnia dwugłowego. Artur Bogusz i Mateusz Żebrowski wracają do składu meczowego.
No, spodziewamy się <clears throat> bardzo trudnego meczu. Jak, jak wiadomo, my i Sandecja walczymy o utrzymanie w lidze. Pamiętamy tą naszą porażkę i słabą grę w meczu w Nowym Sączu. Będziemy chcieli się zrehabilitować, tak? Ale tak jak powiedziałem, zdajemy sobie sprawę, że ten mecz dla nas jest bardzo istotny i zwycięstwo w tym meczu, no to po prostu mm, powoduje, że mm, oddalamy się od tej strefy spadkowej i, i wszystko robiliśmy w tym tygodniu, żeby dobrze się przygotować do tego spotkania. Zawodnicy dobrze wyglądają, są w niezłej dyspozycji, chociaż ten ostatni mecz nie potwierdza tego, ale oba zespoły tam tydzień temu i Dolcan, i my jakoś prezentowaliśmy się słabo. Myślę, że ten tydzień potwierdził, że są nadal chłopcy w dobrej dyspozycji. Oczekuję od nich dobry, do, dobrej gry i przede wszystkim zwycięstwa.
Sandecja to zupełnie inny zespół niż jesienią. Doszedł tam Sobotka z G K S-u, Katowice, Dudzic z Cracovii, Kraków, Kameruńczyk ma przyjechać, no i chyba dobrze panu znany Hempel, który grał kiedyś w Stomilu Olsztyn.
No dokładnie, ten zespół się wzmocnił i uważam, że to tylko nie, nie, nie na papierze, tak bym powiedział, bo to są do, nazwiska które, zawodników, którzy grali już na tym poziomie, są doświadczeni i na pewno jakość gry tego zespołu jest ba- bardzo dobra. W niektórych meczach analizowaliśmy w tygodniu mecze tego zespołu i, i to się potwierdza. Gra jest lepsza niż wyniki i mam nadzieję, że to się jeszcze przedłuży przynajmniej o tydzień, znaczy o, o, o ten nasze spotkanie, bo, bo, bo zdajemy sobie sprawę, że, że tutaj porażka tego znowu nam komplikuje jakby sytuację, dlatego Bardzo, bardzo skoncentrowani do tego spotkania podejdziemy.
Mamy nadmiar bogactwa na lewej stronie, tak zauważyłem, bo jest i Widejko, wraca Bogusz, jest Karankiewicz. Jak, jak będzie wyglądała nasza obrona?
No na pewno będzie z, z jakimś tam zaskoczeniem. Nie chciałbym zdradzać dzisiaj składu. Zresztą zawodnicy do końca też nie wiedzą. Być może się niektórzy domyślają, bo w tygodniu były różne jakby warianty próbowane. No myślę, że, że, że nie, nie będziemy ułatwiać trenerowi Wójtowiczowi no, tej, tej sytuacji.
Przed naszą publicznością zadebiutuje w bramce Zoch. Czy nie obawia się pan, że Hieronim trochę będzie speszony taką sytuacją?
Ja myślę, że nie, że Hirek przede wszystkim bardzo miał dobre przygotowania i tutaj konkurowali z, z Karolem przez cały okres przygotowawczy, grali w zasadzie porówno meczów i, i, i decyzja o tym, który będzie pierwszym bramkarzem, no była dla nas bardzo trudna, bo naprawdę bronili bardzo dobrze. Ten pierwszy mecz potwierdził również jego bardzo wysoką formę, chociaż popełnił jeden błąd, ale to myślę, że, że, że mm, mógł się zdarzyć właśnie w takim spotkaniu, gdzie dużo było sytuacji, gdzie zawodnicy Dolcanu grali bardzo agresywnie na bramkarzu i, i myślę, że tam sędzia parę razy no, pozwalał im na to. To też powodowało, że, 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 że zagrożenie było, jeżeli chodzi o, o właśnie grę, te, ale Hirek sobie dobrze radził. Jeden błąd, myślę, że to nie wpłynie na niego negatywnie, tylko go jakby zmotywuje do tego, że, że, że w następnym spotkaniu mam nadzieję, że zagra bez, bez żadnego błędu i, i zachowa czyste konto. Jego stać na to, na, na taką grę.
Co możemy obiecać kibicom, którzy no, mimo tej chłodnej aury przyjdą w sobotę na stadion?
Ja, ja myślę, że przede wszystkim bardzo dobrego widowiska i liczę na to. Jest godzina, znaczy to jest godzina dziewiętnasta, no powoduje, że, że gra przy światłach również, to, to, że, że to jest oprawa tego spotkania jest bardzo dobra. I liczymy bardzo na kibiców jak zwykle, za, nigdy nas nie zawiedli i są cały czas z drużyną i nawet w momentach, kiedy gramy słabo, to, to, to po prostu potrafią nas zmotywować do, do lepszej gry i ta, tak było do, do tej pory. I myślę, że tą pasę taką od kilku kolejek mamy, że na, na własnym boisku nie, nie, nie przegrywamy i tylko same zwycięstwa chciałbym, żeby zespół utrzymał.